Jeśli nie widzicie, jest moja nowa piosenka, wbijajcie na nią. A my dzisiaj oglądamy Dragon Ball, e, oczywiście X, sezon pierwszy, odcinek szesnasty, więcej portali, więc bez, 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 bez zbędnego gadania lecimy dalej do oglądania. Zapraszam was do oglądania. Okej, tu mamy to.
W dzisiejszym odcinku jest jeszcze więcej portali. Stasiu, obudziłeś się. Zaraz wyjdziesz i musimy razem potrenować.
A i ogólnie jestem taki szczapany, zmęczony, bo nagrywałem przed chwilą piosenkę. Lepszy stan, już wszędzie. Znaczy ja wszędzie, ale na moim kanale już. Bo kiedy to nagrałem, to już będzie lepszy stan, ale dobra. Poczekajcie, bo jest za gorąco. Bo piosenka jest gorąca jak ja. Chwilka, widzę, coś tam patrzę. Okej, a my lecimy do oglądania.
Okej. To tutaj przykręcimy, to tutaj zrobimy, będzie idealnie. Tutaj
Myślałem ogólnie, że to jakiś klon, że jakaś to postać wymyślona, ale to chyba nie jest.
damy protezy. Moja praca skończona. Co zawołać demonicznego? Demoniczny. Okej, przypomina to ciało obsydiana,
O, obsydiana to ciało.
ale jest jakby w większości protezą. Tak, bo zebrałem wszystkie wasze części ciała na polach bitwy, kiedy zostały oderwane albo odcięte.
Mm. Dobrze wiedzieć.
No, widzę tutaj swoją rękę.
Sorry, musiałem sprawdzić.
Ha, to, co mam zrobić? Położyć na nim rękę i przesłać duszę obsydiana
Nie wiem, czy to jak to się nazywa, ale mogę wam coś już zdradzić. Się jaram tym. Już jest! Zapraszam do oglądania. A my lecimy.
do, do tego sztucznego obsydiana. Okej, ale dlaczego? Masz jego ciało, a więc po co ci jego dusza? No w sumie racja. Czemu usiadłeś? Bo muszę się przy tym skupić. Uff. Co ja tu robię? E, e, może trzeba było zacząć. Cześć, braciszku. Wiedziałem, że to twoja sprawka. Jakby co, tylko wspominam demoniczny, że takie umiejętności jak latanie, teleportacja, strzelanie,
Ogólnie to ja to mam. Yy, latanie.
atakówki mu nie działają, bo ciało nie jest dostosowane
Mama taki kij też. I też mam teleportację, latanie. Nauczyłem się, nauczę się latać. A dobra.
do takich rzeczy. Czyli jak będzie chciał powalczyć, to lepiej, żeby zrezygnował. Czekaj, czekaj, czekaj. Więc co mam robić? Nie wiem. Chciałem, żebyś został wskrzeszony. Aha.
Jestem ciekawy, co ten stan będzie.
Ja nigdy nie byłem w takim stanie. No, jak tam jest w tej kapsule?
A.
No, cym, gdzie on poleciał? Dobra, to trochę nieważne. Ale dawno tutaj
No jest najważniejsze. Nie no, nie jestem pepkiem świata, tak? Nie jestem pepkiem świata? Nie jestem.
nie byłem.
Chyba.
No, pora trochę coś podniszczyć. Nie na mojej warcie.
Ja chyba ciebie zaraz zniszczę. Szczerze? Zniszczę go zniszczę.
Sorry, już ze Stasiem jesteśmy.
Chyba.
Czy mnie tam oczy nie
Mylą? Czy mnie oczy tam nie mylą? Obsydian?
mylą? Czy to jest obsydian? No, Staś, to on. Dobra, do walki.
O.
K. K. Kim ty w ogóle jesteś? Jestem stwórcą portali.
Jesteś twórcą portali. Aha, to co chcesz od nas? Czekaj, teraz pytanie logiczne. Co chcesz od nas? Da, pewnie chce naszą planetę zniszczyć.
No to sobie powalczyłem. Jakoś się młody dogadamy. <laughs> Ja nie mam ani jednego grama ki. <laughs> No, co się stało? K.
Ogólnie to chciałem walnąć już, ale się nie udało.
A.
Moim zdaniem on jest słabszy. Nie dlaczego, ale on jest słabszy. Serio, wiesz, że tak myślę? Bo jest dla mnie taki podejrzany. Jeśli parę razy go walą, to znaczy, że jest słabszy stał się.
K.
To wiecie, pokazałem. Ten jest Sigmą. To teraz było, to teraz jest Sigma.
A.
Co to znaczy bardziej?
Uff. Co jest grane? Obsydian, ciesz się życiem. No, cieszę się bardzo mocno. Weź sobie tą protezę, bardziej ci się przyda, bo ty walczysz.
Sorry, że nie będę się odzywał, ale muszę się wgłębić w tą historię, tak? Bo czasem zapominam, co to, co tu chodzi.
Jedyne, co mogę robić, to siedzieć. Cho- patrzę na pozytywy, chociaż mogę przez swoje oczy widzieć, jak ktoś walczy.
No sobie to jest prawda, akurat pozytywy to pozytywy, nie? Trzeba znaleźć zawsze w życiu swoim pozytywy. Ja mam pozytywy, że lubię piosenką. Lubię piosenki nagrywać, więc patrzę na pozytywy! Patrzę na pozytywy, dokładnie widzu. Dokładnie widzu, patrz na pozytywy. A my lecimy. Sorry. Pan taki jeden y, do mnie dzwonił, widzowie. Mogę wam już powiedzieć, ten pan y, ogólnie, y, jak się to powiedzieć, y, czekaj, jak się nazywał? Pan Odopon, taki po prostu pan mechanik, po prostu. Ja, ja go znam, bo to jest jakby, to był mój przyjaciel tego pana mechanika, o tak jakby. A my co? My lecimy dalej, nie? Bo tam się pytał, a więc nieważne, ale dobra, my lecimy, tak?
Idź walcz. Weź tą protezę. Dobra, jak tego bardzo chcesz. No okej, teraz idź walcz. No dobra, bracie. Co się dzieje? Okej, dobra, to dziwne, ale chociaż mam rękę.
Widzicie? On patrzy na pozytywy, chociaż ma rękę. Proteza, ale ręka. Cieszmy się z małych rzeczy.
I to własną, tylko jedna rzecz jest złota. Czas na walkę.
I po ręce. Zapomniałem, że to proces... Tam właśnie chciałem to powiedzieć, że zapomniałem, że to proces, że tą ręką się nie walczy.
Zapomniałem, że ta proteza nie jest, żeby walczyć.
A, ale...
No, niestety tak jest, no. No szkoda, bo chciałam z tą zawalczyć, kiedy miałeś dwie ręce.
No, bo wtedy był chyba potężniejszy, ale on walnął w jego rękę, więc...
K, K, K,
Ale wiadomo, może sobie tą rękę podnieść i to założyć. <laughs> Będzie miał drugą rękę, nie będzie sobie mógł powiedzieć.
K.
Będę patrzył na pozytywy. Ja się patrzę na pozytywy, będzie miał sobie rękę. Bo rękę chyba też powinien zabrać. Czy będzie?
Demoniczny, co się stało? Myślałem, że dłużej powalczymy. Chyba coś odkryłem.
O, ale patrzcie na pozytywy. Zabrał rękę. Zabrał rękę. Patrzcie na pozytywy. Ja patrzę na pozytywy, no i zobaczcie, zabrał rękę.
O, to było ciężkie.
O, udało mi się. Własnemu sobie, brawo.
Co ty robisz? Czułem się silniejszy. Okazuje się, że wtedy, kiedy twoja dusza nie jest w moim ciele, to jestem coraz bardziej słaby i ty zabierasz kij, które miałem. I teraz jestem tak słaby, jaka była moja pierwsza walka z Super Saiyaninem. A nie mogę na to pozwolić. Co ty robisz? Zaczynało mi się podobać. Co ty robisz? Nie! Dobra, jestem teraz na tyle silny, żeby chociaż Stasia pokonać. Bo
O, przynajmniej taki śled, że mnie chociaż pokona. Ej, on nie był... Teraz mi olśniło, nie? Ja miałem taką siłę, że miałem szansę go pokonać. Że jakby nie miał szansy jeszcze mnie pokonać, bo był za słaby. Ale jakbym użył, wiadomo, ostateczną moc niebieskich, przez to jakby, wiadomo, wchłonął tego typa, bo pewnie wchłonął go, bo on zniknął, nie? Da, ale dobra. To ja bym dał radę go nawet zabić, pokonać. No bo ta moc jest dużo by była silniejsza, mega silna. O kurna, ale odkryłem. Mogłem zabić go, pokonać. Kurna. Ale musiałem tego pokonać, bo to było mój... To było ciężkie, jak nawet mówił moja postać, więc... Się dziwię, bo ten miecz był ciężki podobno. W którymś odcinku, nieważne, zobaczycie. Możecie zobaczyć, nie? Tam było coś tam, że ten miecz, że ten miecz jest ciężki, ale jego forma poniosła. Nawet ja.
nawet Stasia jakby użył sto procent swojego siły, to by mógł mnie chyba pokonać.
Widzicie? Mówiłem właśnie o tym.
Tak nie może być.
Nie no.
Może być. Spoko, tak.
Twojej ki wystrzeliło w górę. Ka. Ka. Cym. Sorry. Chciałbym z tobą powalczyć, ale muszę lecieć. A to dziwne.
No, mógł powalczyć. Jeszcze jak parę minutek. Ale nie, to nie.
Zwołałem was tutaj, żeby obmyślić plan, jak pokonać Stasia, Goku i Goku bez jednej ręki. Pokażcie się, moja drużyno. Tak? Jakby co? Ja, tak, ja, Albadros, jakbyś mnie nie zauważył. Jest na, nas, nas mało, to ja nie jestem w waszej drużynie. Po prostu chcę się dowiedzieć, co się stało z moją planetą. Dowiesz się. Dowiesz po tym wszystkim. Jak coś, jak...
Teraz jest info, więc słuchajcie się. Info. Teraz jest info, więc słuchajcie się.
Dowiesz po tym wszystkim. Jak coś, jak chcecie specjał, to zostawcie chociaż dwa łapki, dwie łapki w górę, bo z tej okazji, że mam
Już cztery są, spoko. Cztery już są i masz chyba, masz trzydzieści dalej subów. Ale są pięć już jest łapek. A więc no spokojnie.
trzydzieści subskrybentów, to chcę dla was zrobić specjał. Tam, gdzie są wszyscy źli kontra wszyscy dobrzy. Wiecie, o co mi chodzi pewnie. Jak, jak są fani
Ja wiem, ja dużo wiem. Trochę o Dragon Ballu. Ale ja nie spoileruję. Bo ja wiem, takie rzeczy, to co on chce zrobić, to to się, to nawet, to mnie już subskrybujcie, bo to co on chce zrobić, to, to już nawet się ze mną nie łączy, nie? Wszystkie kanały by do niego się zniżyły, nie? Naprawdę, to jest mega mocna rzecz, co on chce zrobić. Nawet będą jakby takie rzeczy, które są o mnie. Jest taka fajna jeszcze rzecz o mnie, ale nie będę zdradzał tu za dużo, a więc słuchajcie.
mojego, se- mojego sezonu, serialów, takie rzeczy, to wtedy
To jest jakby moim zdaniem to jest serial. To jest manga taka, manga jakby taka manga, ale Dragon Ball X manga, ale taka stworzona przez, wiadomo, przez Polaków. Taka, wiadomo, taka, nie? Na jego kanale. Specjalna.
mnie subskrybujcie, żeby
Specjalna, tak samo jak ja. <laughs> Żartuję, kurna.
nie przegapić filmów.
Ogólnie ta piosenka jest słaba. Ogólnie to, co nagrałem. I też się przegapciłem filmów. Wiem, że jest słabe, ale na początek, widzowie. Widzowie, początek, początek początkami, tak? Początki początkami. Oczywiście będą lepsze piosenki. Elo! Będą lepsze syny chory. Lepsze dźwięki. Tylko ogólnie wszystko. Syn chory, na, ja nie mogę tego wymówić, chyba syn. Nieważne, kurna. Ale dobra. Eee, <laughs> ja gadałem. Chodziło mi o to, że e, tak ogólnie to Ta piosenka jest słaba, ale planuję być, mieć lepsze piosenki. To była moja pierwsza piosenka, więc się nie dziwcie. To była pierwsza piosenka, więc naprawdę proszę szanować przynajmniej to. Ta piosenka jest śmieszna, jest chora. Coś było auta. Ale obiecuję, że kiedyś będzie kolejna piosenka, to na spokojnie. Yy, jak będą dwie łapki, to postaram się tę piosenkę kiedyś wydać, ale ja zrobiłem tę piosenkę tylko dlatego, że wymyśliłem ją. Nie nagrałem, nie myślałem ciągle. Jakbym wymyślił, bo bym wymyślił na poczekaniu. Jakbym wymyślił na książce napisał. Spisywał, bym śpiewał. Ogólnie piosenka by była lepsza, wiem o tym. Dlatego następną piosenkę, jak zostawicie dwie łapki, będę robił, ale nie zrobię tak jakby... Zrobię tą piosenkę na zapas. No i wtedy akurat ją wrzucę, bo wybiorę idealny dzień i na nagrywkach powiem oczywiście wam o tym. A my dalej lecimy, nie? Słuchać.
I właśnie tej... Właśnie tego wielkiego starcia. Jak mam plan zrobić to oczywiście jutro. Zawsze się staram, ale nie wiem, czy mi wyjdzie. Więc jak będziecie się wściekać, że nie robię dużo filmów,
No właśnie, nie wściekajcie, że on nie robi filmów, bo szczerze muszę się z nim zgodzić. Po prostu animacje u niego, z tego co mi mówił, zajmuje godzinę. Godzinę, pół godziny. No ja się nawet chyba szybciej, nie wiem. Ale to jest y, godzina, pół godziny to jest maks, bo y, ja się nie dziwię mu, że dla niego mega potencjał ma, moim zdaniem. Yy, I co tam jeszcze chciałem? A! I że moim zdaniem on powinien zasługiwać na Oscara, no bo no mogę wam powiedzieć, akurat to mogę powiedzieć, będzie sezon drugi, jak widzicie, mogliście to już dawno wiedzieć. Bra, bo to jest sezon pierwszy, więc tak to by nie było sezonów. Ale już wam mówię od razu, że będzie drugi sezon. Nie wiem, czy będzie trzeci, ale drugi możecie już pewnie, że będzie, że to nie koniec tego, że będzie drugi sezon. To mogę akurat wam powiedzieć.
to po prostu nie
A, i szacun do niego. I się nie zdenerwujcie, po prostu on ma po prostu wyznaczony dzień, kiedy nagrywa. No i ja się nie dziwię, on ma wszystko zaplanowane, więc no, lecimy.
bądźcie źli.
Ej, piętnaście... piętnaście minut już zaczęło mi nagrywanie, to już Jezus.
Nauka takie rzeczy.
A to tylko trwa sześć... Słuchajcie, to trwa tylko sześć minut i dwadzieścia dziewięć sekund. A ja już z tego zrobiłem, słuchajcie, piętnaście yy, minut i... Chwila, bo teraz już jest dwadzieścia i dwadzieścia sekund. Jakiś to jest... Ale dobra.
Dziękuję za oglądanie.
No. I w takim sposobem właśnie z wami się pożegnam. I leci... moja ocena jest mega duża, bo to był mega fajny film. I widzimy się w następnym odcinku. Elo i cześć.